Jak skopiować DoorHan pilota do bramy? Kopiarka to czterokanałowy pilot radiowy, który może rejestrować przez radio parametry. Numer seryjny, licznik emisji i kod przycisku pilota jednej z popularnych marek napędów do bram. Pilot kopiarka steruje bramą bez konieczności rejestracji w kontrolerze. Na pilocie kopiarka naciśnij i przytrzymaj jednocześnie przyciski A plus B plus D. Kontrolka nie powinna się zapalić. Jeśli wskaźnik się świeci, spróbuj ponownie. Po jednej sekundzie zwolnij dowolne dwa przyciski i nadal przytrzymaj jeden pozostały przycisk. Podłącz body to body obsługującego pilota DoorHan i kopiarka. Naciśnij i przytrzymaj dowolny przycisk na aktywnym pilocie DoorHan. Na pilocie kopiarka kontrolka zapali się na 1 sekundę. Oznacza to, że kopia została wykonana pomyślnie. Wszystkie przyciski oryginalnego pilota zostały skopiowane. Zwolnij wszystkie przyciski. Oferujemy również kopiarki innych europejskich producentów, takich jak BFT, Faac, Elmes, Nice, Beninca i inne piloty do bram. Szukam partnera w Polsce +370 610 67 116 www.vartu-pulteliai.lt.